Cześć! Ostatnio na moim kanale pojawił się filmik, w którym opowiadam Wam o hitach wyprawkowych, e, które sprawdziły mi się w pierwszym miesiącu życia mojego syna. Dlatego naturalnym jest, że teraz zapraszam Cię na odcinek z kitami, czyli rzeczami, które absolutnie nam się nie sprawdziły. Zapraszam do oglądania. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam trochę o tych zakupach, które nie do końca e, były trafione i nie do końca nam się e, sprawdziły. Na szczęście tych kitów mam dużo mniej niż hitów. Standardowo chciałabym zacząć od artykułów, które były zakupione z myślą o mnie, ponieważ w odcinku, który był porównaniem pewnych produktów, zapomniałam wspomnieć o tym, dlatego postanowiłam ten produkt wrzucić właśnie do tego odcinka. Mianowicie mam na myśli wkładki laktacyjne marki Canpol. Dla mnie był to zakup, który kompletnie mi się nie sprawdził. Wkładki te są totalnie niepraktyczne, nie chcą trzymać się e, stanika, przez co w momencie, kiedy go odpinam, aby nakarmić syna, no to niestety one gdzieś tam wypadają, nie trzymają się, mimo że mają tutaj pasek z klejem, e, no to niestety, ale to nie działa. Dlatego e, absolutnie odradzam Wam wkładki marki Canpol. Kolejnym kitem, e, do czego muszę się przyznać z bólem serca, jest motylek, czyli poduszka antywstrząsowa. Ja swoją e, zakupiłam, a właściwie wygrałam w sklepie My Lily. Ma ona na sobie przepiękny print, który nazywa się Fiszki, e, czyli jest w rybki, a jak wiecie, ja mam słabość do rybek, jeżeli chodzi o produkty dla Leosia. Ja bym nie wiedziała, że to jest kit, dopóki nie wybrałam się na wizytę do fizjoterapeutki e, z Leosiem. Zajechałam do niej właśnie w wózku, w wózku był Leoś, Leoś miał główkę na tej poduszce. I mm, co powiedziała pani fizjoterapeutka? Poradziła, aby po prostu tę poduszkę wyjąć i aby mm, syn leżał po prostu na materacyku w gondoli. Faktycznie, ja mam świadomość tego, że poduszki nie są wskazane, jeżeli chodzi o y, tak małe dzieci, natomiast y, ja mieszkam w miejscu, y, w którym nie mam chodnika. Droga, którą muszę e, przebyć, aby dostać się na pobliskie osiedle na spacer, niestety jest dosyć wyboista, piaszczysta, z miejscami, z kamieniami, są ogromne nierówności. I jak patrzyłam, jak ten wózek skacze, e, no to po prostu pomyślałam, że coś jednak w tym wózku warto byłoby mieć pod główkę dla tego dziecka. I wtedy natrafiłam właśnie na te mm, motylki, którymi osobiście byłam zachwycona. Powiedziałam e, fizjoterapeutce, czym się kierowałam przy wyborze tego motylka, no to powiedziała, że okej, w drodze wyjątku, jeżeli ja mam jakieś wątpliwości, no to na czas przejścia tą drogą e, Mogę podłożyć Leosiowi pod główkę tego motylka, natomiast jak tylko zejdziemy z tej trasy, dobrze by było, abym go wyjęła. E, dlatego niestety, ale ten przepiękny motylek trafia na listę moich wyprawkowych kitów. Kolejny produkt, który chciałabym Wam pokazać, miał być moim hitem. Wydawało mi się, że jest to rzecz absolutnie niezbędna, jeżeli chodzi o kąpiel małego dziecka. Mowa oczywiście o leżaczku do wanienki. Wydawało mi się, że mm, kąpiel tak małego dziecka jest y, tak szalenie trudna, na swój sposób niebezpieczna, że y, będę potrzebowała pomocy w postaci takiego leżaczka. Nic bardziej mylnego. Mnie po prostu wystarcza pomoc męża. To mąż zajmuje się kąpielą dziecka i faktycznie może jeżeli ja będę zmuszona mm, sama wykąpać, to wówczas to będzie dla mnie spore ułatwienie. Natomiast na razie jest to zdecydowanie kit. My próbowaliśmy raz wykąpać Leosia, układając go na tym leżaku, no ale kompletnie nam się to nie sprawdziło. Zdecydowanie bezpieczniej i ja się czułam, mąż się czuł, mam wrażenie, że Leon też się bezpieczniej czuł w momencie, kiedy po prostu Rafał go trzymał. Natomiast w momencie, kiedy dziecko jest na tym leżaku, pojawia się proste pytanie, no jak umyć mu plecy? A no właśnie, czy główkę. To wszystko jest zdecydowanie trudniejsze na takim sprzęcie niż w momencie, kiedy mm, mąż trzyma rączką e, dziecko. Dlatego e, leżak był użyty tylko raz. E, nie wiem, czy jeszcze kiedyś go wyjmiemy, dlatego zaliczam go do wyprawkowych kitów. I tu mam dla Was e, niespodziankę, ponieważ mm, właśnie przedstawię Wam ostatni produkt, który zaliczam do kitów, a właściwie nie ja, tylko mój mąż. Tym produktem jest butelka od mamy ginekolog. Ja nie mogę się wypowiedzieć na temat tej butelki w żaden sposób, ponieważ ja dziecko karmię wyłącznie piersią. Natomiast w momencie, kiedy odciągam pokarm, no to butelką karmi wówczas mój mąż. Dlaczego zalicza tę butelkę do kitów? Ano dlatego, ponieważ jej montaż jest yy, dosyć skomplikowany. Mianowicie, to czym ja byłam zachwycona, yy, okazało się kompletnym niewypałem według mojego męża. Mianowicie ona ma odkręcane tutaj dno. Moim zdaniem to było świetne rozwiązanie, jeżeli chodzi o mycie i dezynfekcję tego produktu. Natomiast yy, dół tej butelki jest yy, przedziurkowany, a yy, na to jest nałożona taka silikonowa nakładka. Jak się możecie domyślać, yy, szczelne nałożenie tej nakładki yy, graniczy z cudem, przez co jest ona nieszczelna i niestety część mleka Po prostu się wylewa. Ale żeby nie być już takim krytycznym wobec tego produktu, mój mąż przyznaje, że ze wszystkich butelek, jakie mamy, ta ma zdecydowanie najlepszy smoczek. Jest on po prostu najtrudniejszy mm, dla dziecka, w związku z czym dziecko musi się trochę wysilić, aby zjeść. Co jest ważne, aby później, wiadomo, tej piersi nie odrzuciło. Mój mąż zalicza ją do kitów. Ostatnio nawet stwierdził, że koniec z tym sprzętem, wyrzuca ją, no ale ostatecznie uznał, że ten smoczek faktycznie wygrywa i postanowił dać jej jeszcze szansę. Słuchajcie, to być może jest nieprawdopodobne, ale z moich kitów wyprawkowych to by było na tyle. Tylko te y, cztery produkty, o których dzisiaj wspomniałam, totalnie mi się nie sprawdziły. Pozostałe mm, albo były ok, albo mam co do nich jeszcze poniekąd wątpliwości. Tymczasem muszę się z Wami szybciutko pożegnać, bo słyszę, że mój syn już się e, obudził i chyba woła mamę. Pamiętajcie, aby zostawić kciuka w górę, zasubskrybować kanał i czekać niecierpliwie na kolejny odcinek. Do zobaczenia. Cześć!